Cześć! Witam Cię w trzecim dniu tygodnia pierwszego wyzwania Oddech na dobry początek. Jeśli chcesz, to ćwiczenia możesz wykonywać, będąc jeszcze w łóżku. Na początek przeciągnij swoje ciało, wyciągnij ręce nad głowę i przeciągnij się jeden i drugi bok. Zapleć dłonie w koszyczek, odłóż je na potylicy. Na wdechu skieruj mostek do przodu, możesz spojrzeć delikatniej do góry. Weź sobie tutaj wdech. Z wydechem broda do mostka, łokcie do siebie. Wdech i wydech. Jeszcze trzy takie wdechy i wydechy zrób w rytmie swojego oddechu. Teraz już zajmij wygodną dla Ciebie pozycję. Jeśli chcesz, to możesz się położyć. Odłóż dłonie luźno. Zamknij oczy i skieruj uwagę na swój oddech. Sprawdź, jaki on jest w tej chwili. Na razie tylko zaobserwuj, nie zmieniaj go. Przełóż dłonie po bokach klatki piersiowej i odłóż na Twoje dolne żebra. I właśnie tam skieruj swój oddech. Czyli na wdechu poczuj, jak klatka piersiowa rozszerza się do boku i dłonie oddalają się od siebie. A na wydechu czuj, jak dłonie się zbliżają i klatka piersiowa zapada się. Nic więcej nie zmieniaj, to jest jedyne zadanie na dziś. Wdech i wydech.
Kontynuuj w rytmie swojego oddechu. Skup się na rozszerzaniu się dolnych żeber i na oddalaniu dłoni od siebie, kiedy robisz wdech, i na zbliżaniu się dłoni do siebie, kiedy robisz wydech. Jeszcze pięć takich wdechów i wydechów w Twoim tempie. I odłóż teraz już dłonie luźno. Możesz pozostać z zamkniętymi oczami i skieruj uwagę na swój oddech. Zaobserwuj, jaki on jest w tej chwili. Czy coś się zmieniło? Jeśli leżysz, to ugnij nogi w kolanach, przewróć się na jeden bok i powoli usiądź. Ostatni spójny wdech, wyciągnij obie ręce do sufitu, nad głowę, przeciągnij się i z wydechem opuść dłonie luźno. Dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną i do zobaczenia jutro.